W takiej atmosferze przedświątecznej muszę się dziś z Państwem podzielić kilkoma spostrzeżeniami, opowiadaniem o kilku sprawach, które mnie w ostatnich dniach poruszyły, które jakoś mnie dotknęły. No pierwszą taką sprawą ciekawą chyba, ale też bulwersującą jest faux pas Prawa i Sprawiedliwości. Ja tak to oceniam. Konfederacja rośnie w siłę, z 6 i troszeczkę procent zrobiło się już 8 w różnych sondażach, a nawet i 10. Więc widzimy, że żywi się Konfederacja słabością Prawa i Sprawiedliwości, że te braki w realizacji programu Prawa i Sprawiedliwości, ustawa antyaborcyjna, imigracja, także sprawy gospodarcze i cała ich pula, a także no oczywiście ustawa 447, te słabości wykorzystuje Konfederacja mocnym głosem, mówiąc o tych sprawach i punktując Prawo i Sprawiedliwość. W związku z tym wzrost systematyczny Konfederacji, gdzieś tam medialnie postponowanej, no i jakaś reakcja musiała być Prawa i Sprawiedliwości, tylko to nie była reakcja programowa, merytoryczna. To nie były propozycje, które miałyby zbić argumenty Konfederacji, czego bardzo żałuję w tych sprawach. Ta propozycja Prawa i Sprawiedliwości to nowa Konfederacja. To Konfederacja Narodowa założona pod auspicjami, pod patronatem Antoniego Macierewicza z udziałem Mariana Kowalskiego, dawno już niewidzianego lidera ruchu narodowego, Mariana Kowalskiego, który z pewnym pastorem gdzieś na ścianie wschodniej dosyć ostro krytykował i Prawo i Sprawiedliwość, i ruch narodowy, i Kościół katolicki, więc Mariana Kowalskiego po przejściach, po wielu nieudanych kampaniach wyborczych, po wielu nieudanych wystąpieniach medialnych, które obrażały wszystkich i wszystko. I ten Marian Kowalski nagle staje się przybocznym pana Macierewicza i tworzą coś w rodzaju klonu Konfederacji, tylko takiej bliższej Prawu i Sprawiedliwości. Konfederacji właściwie nie wiadomo po co, no bo takiej przytulonej do Prawa i Sprawiedliwości, nie będącej opozycją. No taka jest idea, tam widzę radni Prawa i Sprawiedliwości przemalowali się niczym Indianie przed wojną i pełnią funkcję teraz narodowców, alterkonfederatów. No i to jest pomysł na zbicie z szachownicy tej figury, jaką jest Konfederacja, przez Prawo i Sprawiedliwość. Czy to jest dobry pomysł? Czy nie lepiej właśnie na argumenty, właśnie programowo, odwołując się do pewnych działań własnych, zbijać te procenty rosnące opozycji prawicowej, Prawu i Sprawiedliwości? No czy taki ruch jest Czy on będzie w ogóle skuteczny? Bo ja myślę, że to jest ruch z lat 90. Wtedy powstawały różne takie klony partii po to, żeby zaangażować zdezorientowany elektorat. No ale dzisiaj ludzie chyba już są nieco bardziej wyrobieni, że taka podpucha, jak to nazwę, taka podpucha, no nie przejdzie. Moim zdaniem to tylko podważy wiarygodność pana Macierewicza i ludzi, którzy wpadli na taki pomysł, żeby stworzyć ową przeciwwagę, a tak naprawdę frondę wobec Konfederacji. No i konsekwentnie można tutaj mówić o pewnym odejściu od ideowości Prawa i Sprawiedliwości. No bo, drodzy Państwo, no widziałem ostatnio, <clears throat> widziałem, bo w internecie jest wideo, ale słyszałem przede wszystkim wywiad pana Mazurka z posłem Cymańskim. Uderzyło mnie tam wiele rzeczy takich, które pokazują słabość, słabą ideowość tej formacji, jaką staje się o zgrozo Prawo i Sprawiedliwość, no ale najbardziej zniesmaczyła mnie nieudana próba obrony istnienia czy krzyża zawieszonego, czy bytności krzyża na sali sejmowej przez pana Cymańskiego. Pan Mazurek powiedział, że właściwie ma prawo do tego i słusznie domaga się przedstawicielka lewicy, bodaj pani Biejak, zdjęcia krzyża z sali sejmowej. No a Cymański no nie potrafił nic wymyśleć w obronie tego krzyża, że on jednak powinien być w polskim Sejmie, w takim Sejmie, który wiadomo w jaki sposób powstał, w jaki sposób nasz kraj wydobył się na niepodległość, jaka to była rola Kościoła katolickiego, jaka w każdej myśli niepodległościowej polskiej, w tym w myśli Solidarności, jaką rolę tutaj pełniła myśl chrześcijańska, no, katolicka. Drodzy Państwo, i ten człowiek, pan Cymański, też z takim rodowodem katolickim, takim bardzo pobożnym rodowodem w Prawie i Sprawiedliwości już chyba 20 lat, bo 20 lat jest posłem, może i dłużej w Prawie i Sprawiedliwości. Wcześniej to zdaje się było Porozumienie Centrum. On nie potrafił znaleźć żadnego innego argumentu poza tym, że był w tej sali papież, w związku z tym ten krzyż musi w niej się dalej znajdować. Proszę Państwa, to jest ta słabość, że Prawo i Sprawiedliwość nie potrafi realnie i skutecznie, nie potrafi mądrze, ale przede wszystkim mądrze odwołać się do swojego elektoratu, do swojej tradycji, do tradycji przynajmniej, na którą się powołuje gdzieś z tyłu głowy niestety, pozyskując duży elektorat prawicowy, konserwatywny. Oni nie potrafią realnie temu konserwatywnemu elektoratowi nic zaproponować. I to był taki symbol. Cymański powiedział tylko tyle, że był w sali sejmowej papież i w związku z tym ten krzyż powinien pozostać, ale też z takim zawieszonym głosem, no bo nie do końca może ma rację, on wątpi też w różne oficjalne tezy. Proszę Państwa, pokazał się jako człowiek miałki, jako katolik, który nie potrafi stanąć w prawdzie. I wypunktował go, rozmywając tą jego wypowiedź, no właśnie pan Mazurek. I to był symbol, tak jak już powiedziałem, słabości ideowej Prawa i Sprawiedliwości. Też ten patent z nową Konfederacją jest takim przykładem. Ja to mówię nie dlatego, żebym był jakimś wielkim przeciwnikiem Prawa i Sprawiedliwości, żebym dziś chciał ich tutaj postponować, sekować i przyciskać do ściany, ale mówię to jako człowiek, który głosował na tą formację, człowiek na tym etapie rządów Prawa i Sprawiedliwości tymi aktami zawiedziony. No i kolejna sprawa. Owe sądy. Trwa batalia Prawa i Sprawiedliwości o nowe sądy, tak? O wolne sądy, ale w rozumieniu Prawa i Sprawiedliwości. Z kolei opozycja protestuje, bo wymienia się ich ludzi w sądach. Wymienia się ludzi sprzyjających opozycji na takich, którzy sprzyjają Prawu i Sprawiedliwości. Ale czy o to chodzi Polakom? Czy Polakom chodzi o to, żeby wolne sądy polegały na tym, że będą rządzić ludzie bardziej konserwatywni, a może nie tyle konserwatywni, co bliżsi Prawu i Sprawiedliwości? Tu chodziło o nową jakość, problemy Polaków związane z tym, że sądy bywają niemerytoryczne, że jest potworna przewlekłość postępowań, że sądy w różnych sprawach zbyt często się mylą, że no i polskie gospodarki one nie bronią tak, jak powinny, i polskiej własności, i Polaków prywatnie. Proszę Państwa, sądy nie działają i wszyscy to mówią, wszyscy krytykują tą instytucję, te instytucje, bo jest ich więcej. No ale jakie są wnioski? No Prawo i Sprawiedliwość chce wymieniać tych sędziów, którzy sprzyjają opozycji. Jestem gorącym zwolennikiem wymiany sędziów, którzy orzekali w czasach PRL-u. Ale czy wymiana sama, personalna wymiana może zasadniczo coś zmienić? No bo przecież jak się okazuje, po stronie Prawa i Sprawiedliwości też są różne kwiatki, też są sędziowie, pan Kryże, pan Piotrowicz, no są też sędziowie, którzy podówczas niezbyt godnie się zachowali, o czym mówią różni świadkowie. Więc sama wymiana personalna no nie jest tutaj pomysłem. My czekamy na nową jakość, jak skrócić przewlekłość postępowań, jak to zmienić, jak doprowadzić do tego, żeby sądy w konkretnych sprawach orzekały merytorycznie, jak polepszyć tą usługę państwa, jaką jest sądzenie w naszym kraju.
Prawo i Sprawiedliwość nie daje na to dobrej recepty, bo po tych cząstkowych zmianach to już trwa 4 lata. Niewiele się zmieniło, a nawet sprawa się pogorszyła. Nowi sędziowie, którzy wchodzą, nie zawsze bywają merytoryczni, popełniają te same błędy, co tamci sędziowie z poprzedniego rozdania. Więc obserwujemy tutaj wojnę dwóch klanów, a nie wojnę o nową jakość sądownictwa. Bo Prawo i Sprawiedliwość tu nie zaproponowało nowej jakości, a w tej ustawie tak na prędce forsowanej proponuje zakaz uczestnictwa sędziów w demonstracjach, zakaz krytyki władzy, zakaz krytyki przełożonych. Do tego to się sprowadza, te zmiany, czyli proponuje zdyscyplinowanie sędziów. Zdyscyplinowanie sędziów, a nie stworzenie nowej instytucji, lepszej, lepiej działającej. Tu potrzebujemy zmian. Może jakiejś bezpośredniej kontroli obywateli, może wybieralności tych najważniejszych sędziów w określonych okręgach. Proszę Państwa, ale tego w propozycjach Prawa i Sprawiedliwości nie ma i to przedstawiam Państwu do dyskusji. Czy to jest właściwa batalia? Czy my obserwujemy tutaj nieważną batalię dla obywateli, która dla nas jest neutralna, bo nic się nie zmieni, tylko tamtych zastąpią nowi, kto wie, czy nie czasami gorsi. Czy my obserwujemy batalię o nowy etap? No nie. Moim zdaniem ja tutaj nie widzę żadnego nowego etapu, ja nie widzę możliwości poprawy tych parametrów polskich sądów, o które powinno chodzić obywatelom, a zatem widzę kolejne faux pas Prawa i Sprawiedliwości. Proszę Państwa, trzeba pokazywać naszym politykom drogę, trzeba się trochę buntować i te ostatnie sprawy nie przekreślają moim zdaniem roli i szans Prawa i Sprawiedliwości na odegranie w polskim życiu, w polskiej historii istotnej roli, natomiast bardzo tą szansę osłabiają. Bardzo bym chciał, żeby kilku polityków Prawa i Sprawiedliwości wzięło do serca, albo przynajmniej przeanalizowało to, co powiedziałem, bo moim zdaniem są to niepotrzebne potknięcia, niepotrzebne błędy, które doprowadzą do upadku Prawa i Sprawiedliwości.